Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 8 kwietnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś, a właściwie karty, to po pierwsze siódemka buław, która niedawno była, więc pomyślałam, że okej, gotowość, determinacja do działania, takie do przezwyciężania działań, do przezwyciężania naszych trudności i przeszkód. No ale dobrze, no ale w jaki sposób to zrobić? Po co w ogóle to mamy robić? Co się dzieje? O co chodzi? No i dolosowałam kolejną kartę i tym razem jest to karta Rydwan. Nawet niedawno rozmawiałam z koleżanką, no poczekaj, jak pojawi się karta Rydwan, to dopiero będzie Polka galopka. Więc po pierwsze, ta gotowość do działania, dlatego że być może będzie to taki dynamiczny albo nadchodzi dynamiczny czas, na którym naprawdę będzie trzeba się skoncentrować i skomunikować. Mało tego, karta Rydwan to też energia komunikowania się z innymi i to na wszelkie możliwe sposoby. Więc jeżeli mamy ważną rozmowę do przeprowadzenia, to przygotowanie będzie tutaj absolutnie kluczowe. Jeżeli mamy ważne wiadomości do przekazania, to też warto odpowiednio się do tego przygotować, chociażby przetestować, sprawdzić, w jaki sposób dana informacja będzie odebrana chociażby. Dlatego też warto odpowiednio się przygotować. Jeżeli mamy przygotowywać się, no bo to jest rydwan, rydwan to ruch też, tak? Ja miałam kiedyś wrażenie, że w ogóle nie wysiadałam z samochodu, kiedy ta karta była moją kartą miesiąca. Więc może warto odpowiednio ułożyć plan takiej podróży, plan wyjazdu, żeby się do tego odpowiednio przygotować. Powtarzam się, ale też zadałam pytanie, no dobrze, no ale do czego mamy się przygotować? Co mamy poukładać? Co mamy sobie równiutko, przynajmniej na tyle, na ile możemy, tak? Wszystko przygotować. No to właśnie między innymi to, żeby ukierunkować nasze działania dokładnie w ten sposób, czy w tym kierunku, że się powtórzę, który jest dla nas najważniejszy, który jest najistotniejszy w danej sprawie, o którą pytamy, o której myślimy. I być może to jest właśnie kluczowe, żeby nie zaniechać działania, bo najgorsze, co można zrobić w karcie Rydwan, to właśnie założyć ręce, usiąść na kanapie i nie robić nic. Karta Rydwan zachęca do tego, żeby wykorzystywać wszelkie możliwości, wszelkie działania przygotowawcze, ale też takie zbieranie się na odwagę, bo siódemka buław to też takie zbieranie się na odwagę, żeby właśnie zakomunikować, żeby zadziałać, żeby ukierunkować nasze działania dokładnie w ten punkt, który jest dla nas najistotniejszy. I żeby uniknąć tego takiego właściwie zostawienia spraw samym sobie. Tutaj należy właśnie przejąć inicjatywę i dzięki temu naprawdę dużo więcej uzyskamy, dużo więcej zrealizujemy. Dużo to dalej zajdzie, niż sobie nawet wyobrażamy. Ja tak spróbuję pokazać te dwie karty, chociaż to może być trudne, ale Karta Rydwan też pokazuje, że nawet jeżeli mamy plan, nawet jeżeli mamy poukładane wszystko, to czasami to nic nie może być wykute w betonie. Zresztą tu też widać, że to nie w betonie, bo być może konieczna będzie zmiana metody, zmiana podejścia, zmiana... Jeżeli coś nie idzie tak, jak powinno, to naprawdę należy nie usiąść i czekać i płakać i zastanawiać się i dumać przez nie wiadomo jak długo, tylko zmienić kierunek, zmienić metodę, zmienić podejście, dokształcić się na przykład, bo to też będzie ważny aspekt. A ta zmiana, która nadchodzi, ta energia, która nadchodzi, zapowiada naprawdę dużo pozytywnego działania, dużo rozwiązań, dużo sukcesów również, jeżeli odważymy się podjąć wyzwanie, tak? Podjąć tą rękawicę. I oczywiście warto sobie zadać pytanie, no dobrze, to jakich obszarów dotyczy moja zmiana? Do czego ja tak muszę się mocno przygotować? Do czego ja muszę tak się nastawić? Gdzie ja muszę ułożyć ten plan? Albo czemu muszę stawić czoło z odwagą? I tutaj właśnie przychodzi Rydwan, który mówi, po pierwsze, odważ się zmienić metodę, jeżeli nie działa. Odważ się ruszyć sprawę do przodu, jeżeli masz wrażenie, że utknęłaś w miejscu. Odważ się zmierzyć z tym, że być może będzie czasami tak zwana polka galopka, czyli będzie tempo, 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 żeby później mogło być trochę łatwiej, żeby mogło być lepiej poukładane. Im więcej, to zawsze tak jest, że im więcej na początku włożymy wysiłku w układanie tego wszystkiego, w dopasowywanie do siebie, tym łatwiej będzie później nam to zmieniać, korygować na bieżąco, nie czekać nie wiadomo do jak odległego czasu. Dlatego zadawajmy sobie pytanie, jakich obszarów w naszym życiu dotyczy ta zmiana i czy oczywiście jesteśmy gotowi na to, czy jesteśmy gotowi podjąć wyzwanie rydwanu, czyli tej dynamiki, tego, że on mówi zmień metodę, zmień kierunek, zmień sposób, zmień nastawienie, ale na pewno nie siedź z założonymi rękoma i nie czekaj, że coś się zrobi samo, bo tak się na pewno nie stanie. Dlatego myślę, że świetna energia na koniec tygodnia. Ja wiem, że często jesteśmy już zmęczeni, jesteśmy już pod koniec tygodnia trochę potrzebujemy odpoczynku. Okej, odpoczynek jest ważny i nawet bardzo do tego zachęcam, ale niech on nie będzie tylko błogim lenistwem, czy jak ja mówię, słodyczą nic nie robienia. Okej, fajnie, przez jakiś moment super, natomiast fajnie to przekuć później w jakąś energię. Jak odpoczywamy, odpoczywamy też rozsądnie, nie zamulając się, oglądając nie wiadomo co i nie wiadomo jak długo, bo dzięki temu damy sobie przestrzeń na to, żeby właśnie odpowiedzieć na pytanie, że w jakim obszarze życia nasze działania powinny się zmienić, albo czy jesteśmy gotowi na to, żeby zamknąć to, co stare, poukładane i musimy to zmienić i otworzyć to, jakby otworzyć się na nowe, tak? Jakby zmierzyć się z tym nowym. Myślę, że niezłe kombo na koniec tygodnia i naprawdę warto podejść do tematu działania z determinacją i przygotowaniem po to, żeby zmierzyć się z tym nowym, z tym dynamicznym, z tym, że należy coś zmienić na przykład, albo zakomunikować w jasny sposób, ale też działanie na zasadzie właśnie odwagi, na zasadzie planowania, na zasadzie przygotowania się, nie wykuwania w betonie, ale przygotowania się. Także koniec tygodnia, powiedziałabym, naprawdę świetna energia. I jeszcze tylko mała uwaga, jeżeli tego nie zrobimy, bo możemy machnąć ręką, powiedzieć, w nosie mam, cały czas to robię, teraz potrzebuję odpoczynku. Okej, tylko warto, za każdym razem warto mieć świadomość konsekwencji. Nawet jak przyjrzymy się tej karcie rydwan, jeżeli nie będziemy kontrolować tego, co się dzieje, to jakby wszystko rozjedzie nam się, jakby w dwóch różnych kierunkach. I dlatego myślę, że warto przyjrzeć się, jak możemy to wykorzystać. Nawet nie tyle zmienić, bo zmienia się coś nieustannie, jak możemy to wykorzystać. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!